Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, pa, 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 pa. Raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiN PL z tej strony. Kłaniam się nisko po same kapisko. Ta, w tle widzicie tym razem MW3, nie Black Opsa, co by minimalnie troszkę bardziej różnorodnie na moim kanale to wyglądało. W kółko Black Ops 2 też się nie da, od czasu trzeba co innego zrobić. Ten gameplay nagrałem już ponad miesiąc temu. Grał tutaj m.in. Biker, Siwy, tam chyba Jacek teraz, nie wiem na 100%, kto tam wszystko grał. Na początku, jak widać, gram bronią MP7, lecz bardzo szybko się okaże, że nie dochodzę do ładu z MW3 na dzień dzisiejszy, dlatego zmienię na ACR-a, co by mi troszkę lepiej szło. Zdobędę tutaj raz Pave Lowa, dwa razy helikopter. Tam chyba, nie wiem, 3 razy albo 2 razy Predatora. A więc wszystko git majonez. Wynik będzie 28-8, więc też nic szczególnego. W każdym razie po ponad pół roku niegrania w tą grę wydaje mi się, że jeszcze da się jakoś tam żyć. Ja przejdę znowu już teraz do komentarzy pod przedostatnim filmikiem najpierw, bo tak dużo komentujecie. A więc Benek Krata pierwszy. Widzisz, tym razem napisałeś pierwszy, a nie pierwsza. Już jestem spokojniejszy. Cimek drugi. Możesz sobie tryb ognia dodać. Dodam. Później ja tam napisałem jakiś komentarz, że ledwo wstawiłem filmik, już właśnie pierwsze komentarze były, na to odpisał Cimek, bo my jesteśmy prawdziwymi widzami, już nie mogę się doczekać tego demka, aby pomógł ten format, jesteś zajebisty, tak kurwa, tego słota generowałem ze stronki. Co do formata, czy pomógł? Nie bardzo, renderowanie dalej u mnie trwa 5 razy dłużej, minimum 5 razy dłużej niż trwało zawsze, nie mam pojęcia, co się dzieje z moim kompem. Nie umiem znaleźć przyczyny, mówię, puściłem formata, wszystko już zrobiłem od nowa, tak czy inaczej trwa to o wiele dłużej niż powinno. Nie wiem, o co kurwa biega. Dawid siema, jesteś zajebisty ciacho. Dokładnie. Penguin i tak rozpierdala się z tym Windowsem. No niech będzie. Dawid Bachęcki, thanks. Ja pierdolę, Pingwin, jutro szykuj się do Black Ops 2. Nie wiedziałem nawet, o co kurwa chodzi. Ja mówiłem, że będę nagrywał demko z Injustice, a ty mi coś o Black Ops 2. Kevin 290p, Pingwin, zrób quickscope granatem lub C4. A żebyś wiedział, że będę przy jakimś tam gameplayu, nie teraz akurat, ale pokażę wam, jak się robi quickscope'a z C4. Bez jaj się da. Dawid Bocheński, Pingwin, słuchaj, szef Pingwinowi mówi, poproszę o laskę w bikiniach, a tu Rico mówi, bleh, proszę, laska w bikiniach. Szef mówi, zaproś jeszcze pingwina. <laughs> Słuchaj. <laughs> Dudek 659, jestem szósty. Pingwin, co myślisz o tej wojnie pomiędzy Amerykanami i Koreańczykami? Bo my w Polsce i Niemczech mamy przejebane, ponieważ bomba ma jebnąć w Turcji, a od Turcji jest 3700 km, do Polski, a do Niemiec 4637, a bomba ma siłę rażenia 6000 8000 km, więc ja się teraz na serio boję, że zginę, ale ja jestem za młody. Co do tego całego, to jest po prostu przez media bardzo, bardzo mocno przesadzane i tak dalej. Stać się nic nie stanie, żadne bomby nie polecą. Jest co prawda tam swój Koreańczyk, tam jakiś coś tam gówno opowiadał i tak dalej. Ja akurat o temacie bomb nuklearnych dużo mógłbym mówić. Ja robiłem u mnie w szkole tutaj pracę na temat bomby nuklearnej, jak zakończałem moją szkołę. Do tego nie dojdzie, na 100% do tego nie dojdzie, to ci mogę gwarantować, nie ma się czego bać. Dudek 659, Emson Penguin, Mateusz Game Ifi, a co z moją klasą? Nie zapomniałem o niej, tylko ciągle się za nią nie wziąłem. <laughs> Nie jest łatwo tarczą i toporkami coś ugrać dobrego. Próbować już próbowałem, ale jeszcze nic po prostu nie ugrałem takiego, żeby mógł to wgrać. Zedido ten, Pingwin, mam dla ciebie setup. Balisa z celownikiem mechanicznym, tłumik B23R plus tłumik Tomahawk. Taka klasa już była, to wtedy Beast tą klasę mniej więcej podał. Ja już wtedy powiedziałem, ja tą klasą nie będę nic nagrywał, ponieważ Balisa sama sobie już bez tłumika często dostaje hitmarker, z tłumikiem zawsze się dostaje hitmarker, jest bardzo ciężko za jednym strzałem ściągnąć, chyba że headshoty, tym bardziej z celownikiem mechanicznym w ogóle się nie da w nic trafić. Nawet nie próbuję. Cimek, rozkurwasz system, człowieku. No, staram się jak mogę. Pingwin, czemu jesteś tak zajebisty? Ha. Bogole jajka. <laughs> Ja pierdolę, kurwa mać, wam w dupy z pingwinem nie macie szans. Filip Niesłowski, Pingwin jesteś zajebisty, czy oddasz nam choć 3% zajebistości plus? Już kiedyś to pisałeś. Nie, nie oddam za chuja. PL ELITARNI, a ja dzisiaj kupiłem Premium Battlefield 3, więc prawdopodobnie będę grał więcej niż w Koda. Muszę motory, kuszę motory, kłady i inne bajery. Oh yeah, kuszę masz też w Call of Duty. A motory, kłady i inne bajery to nie dla mnie. O, znowu. KJHZH, FXJKH, GFXJK, FHJKD. Napisał. Moja nazwa rozpierdala system, odpierdol się od niej. <laughs> Będę się dopierdalał za każdym razem, jak można z taką kurwa nazwę pierdalać. Dawid siema, Pingwin jest tak zajebisty, że cofnąłem Subarojowi. Uuu, w to się nie mieszam. Dawid Bachiński, Pingwin, wstałem i oglądam i patrzę na Xboxa i mówię. Mam wysłać czy nie? A dobrze, zrobię to za godzinę, wstaję o 8. Za chuja nie rozumiem tego zdania. Jak mam być szczery. Za chuja. Game Warrior PL, dokładam się, bo zajebiście ci idzie. Bez, tylko się nie trzep. Pozdrawiam. Okej.
<laughs> Nikt mi nie będzie kurwa zabraniał czepania się. <laughs> Game Warrior to też ma swój kanał, należy też do naszego klanu, bardzo chętnie możecie tam zajrzeć. Następny filmik, Cabanos Games, pierwszy kurwa, zajebiste. Będziesz robić więcej facecam? Chyba nie, z tego powodu, że tak jak zrobiłem, wgrałem ten filmik z facecam, tak od razu kilku widzów ode mnie odeszło. <laughs> Muszę być nieźle paskudny. Mr. Mito, nareszcie kurwa drugi. Kevin 290p, trzeci, yep. Craftful, ale ta gra to kaszana, Mortal Kombat lepsze. Ja lubiłem Mortal Kombat, nie pamiętam już, który to był, Mortal Kombat Trilogy, chuj wie, któryś tam z początków, gdzie było w chuj postaci w każdym razie. Craftful, nie mogę ze śmiechu pingwina. <laughs> PL ELITARNI, zajebiście wkurwasz pingwin, dobrze napierdalasz, że to tak późno grasz o 5 rano, to nie było późno, to już było wcześniej. Ja po prostu poszłem wtedy o 10 nad ranem spać. Ale dlaczego to przejdę w następnym filmiku. Dawid siema, zajebisteły filmik, zresztą tak jak zawsze. Robię co mogę. Dudek, siódmy chyba jestem. Pingwin, jesteś prokoksem, który jest prokoksem, który rozwala innych prokoksów, a ci prokoksowie rozwalają ciebie. <laughs> Cokolwiek. Kurwa, gra jest zajebista. Naprawdę jest zajebista. Tekken i tak lepszy. Może być, ale tych nowych Tekkenów w ogóle nie grałem, bo mnie już od chyba czwartej części Tekken przestał jarać. Prodemko, a Cimek napisał Prodemko. Pingwin jest zajebisty. Jestem ósmy. Cimek dalej. Co byś zrobił, jakby ktoś z swoich widzów podeszedł do ciebie na ulicy i powiedział, że jesteś zajebisty? <laughs> I wanna come on your face. <laughs> A, boboj! A tak pingwin puszcza bąki. He, to już wiem, co tak gdzieś u mnie na dworzu śmierdziało. <laughs> Masz nos za blisko ust. <laughs> A, tak to wygląda. Tutaj gameplay dobiegł końca, jak już mówiłem, 28 do 8. Nie jest to najlepszy wynik, gameplay ogólnie nie był jakimś hitem, ale jest. Dałem co mogę po takim długim czasie. Ja przejdę do suchara popołudnia, lub prawie teraz przedpołudnia. A więc idzie policjant z psem, a z naprzeciwka jakiś tam pijaczek. Och, co to za świnie prowadzi na tej smyczy? To nie świnia, to pies, poprawia policjant. Ej, nie do ciebie mówiłem. <laughs> W tym miejscu dziękuję za obejrzenie mnie do końca i zapraszam jak zawsze do następnego razu.